Coś kropi. Siema, w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy, który mamy? 21 kwietnia. Spadło ostatnio 6 litrów. Wczoraj i przedwczoraj. I druga dawka nawozu, która była posiana tydzień temu. Tak? W czwartek. Rozsiewałem. No, w czwartek. Na zboża się fajnie rozpuszcza, bo wtedy w filmie wam mówiłem, że spadło... Ile spadło? 4-5 litrów? Coś takiego. No i teraz jeszcze tyle, ile wam przed chwilą pokazałem. Także no, deszczu w ostatnim czasie sporo. Fajnie się ten nawóz rozpuści. No i dzisiaj też kropi. A miałem później jechać rozsiewać nawóz na łąki. Jak będzie padało, to nie bardzo. A teraz podczepiam włókę, gdzie ona tam stoi, za przyczepą stoi. I jadę na łąkę, bo w tym mi deszcz nie przeszkadza rozgarnąć kretowiny. Nieważne jako? Wyrównać łąkę, a nawóz posieję, bo tam mam wszystki nawóz do posiania na tych łąkach. No to zrobię to w sobotę, jak będzie ładna pogoda w sobotę. Ach, tutaj pozarastało przy drzwiach. 60 tak sobie dla odmiany dzisiaj wezmę, bo dawno nie była zapalana, trzeba ją przepalić. Koło muszę podpompować. Muszę je na wulkanizację zawieźć. Co tam ciekawego słychać pod maską? Płyn jest? A, płynu nie ma. Trzeba płynu dolać. Paliwo jest? Nie no, paliwo jest. Ponad pół zbiornika. Starczy na tą chwilę. Oleju połowa. Dobra. Jedynie trzeba uzupełnić chłodziwo. Jeszcze koło podpompować. A. Wyrzucić śmieci. Ostatnio w skrzynce trochę porządek robiłem. I wstawić drzwi. Bo może być trochę chłodno dzisiaj. A ja w samej kamizelce.
O. I najważniejsze. A najważniejszego to ja nie widzę. W 30? Nie ma w 30. Nie ma słuchawek. Nie ma słuchawki. Ona długo stoi w szopie zawsze, bo mało się przydaje ostatnio. Ale mimo to zapala od strzała. Się trochę umyje, bo się zakurzyła z lekka. Właśnie jak się odsunął, o kurde. O kurde. Wspomagania tutaj nie ma. O nie, o nie, o nie. Zobaczcie, co mama niesie. Słuchawki. Najważniejsze w tym ciągniku. Ostatnio tutaj ten murek młotem rozwalałem. To właśnie w słuchawkach byłem. Bo się zastanawiałem, gdzie one przepadły. Bieda. Tak. Podczepiona. Mogę jechać na łąkę. Stalerzowana łąka, na miękka. Jak się uda, to w sobotę będę ją orał. Jak znajdę czas. Kurczę, brakowało mi tego zapachu spalin w kabinie. I tych słuchawek. I ogień na tłoki. Tutaj pole uprawione agregatem.
Mówi, hejterzy pisali, że zarędlone, ale jak się agregatem przejedzie, to jak stół. A, i że nieładnie kryje ten pług. Tylko pierwsze 2-3 przejazdy. Bo były z małą prędkością zrobione, a tak to. Mnie się podoba. Tak samo jak mój Goldland, ten wóz zimowy. Tylko jeszcze przedstawiciel do mnie dzwonił, mówi, że wymaga dopieszczenia to ustawienie tego pługa. Mówi, jak będziesz robił orkę, to zadzwoń, to jeszcze przyjadę ci go skoryguję lekko. Trawka na łące wygląda na dzień dzisiejszy tak. Około 10 cm w porywach. Nie, w porywach może i 15 te kępki mają. Szału nie ma. Ale po tych deszczach ostatnich to na pewno ruszy ta łąka. Byłem się tu ostatnio wirówką przejechać, zobaczyć. Tam jedna wierzba jest przewrócona. Do wycięcia, dwie uschnięte, zaraz wam pokażę. I kretowin jest tam najwięcej na końcu. Właśnie przy tych nieużytkach. Ale tutaj też sporawo kwiety naryły. No tutaj chwilę mi tu zejdzie, 10:20. Koło godzinki na pewno. Sarna tam była, właśnie uciekła. Tutaj jest ta wierzba przewrócona. Tak w połowie. Do wycięcia. Tu jest uschnięta ta druga i trzecia, chyba patrzyłem o tą, o którą się opiera ta. Ta czy nie ta? Czy jeszcze jakaś tutaj była? Nie, chyba ta.
A, tam jest kolejna, tak. Też usycha. A tutaj w tym roku nie byliśmy. Nie robiliśmy porządków na tych nieużytkach. Ale tutaj dużo drzew do wycięcia nie ma. Te właśnie z brzegu te 3-4 wierzby, a tak to wszystko stoi. Tutaj stawy takie pokopane. Tutaj dziadek albo pradziadek chyba torf kopał do ogrzewania, do palenia w piecu, coś takiego. I dlatego tu są te nieużytki. Bo się właśnie ktoś pytał, dlaczego mam tyle nieużytków. O, jakiś jastrząbek tam leciał? Coś takiego dużego w każdym razie. Metr rozpiętości w skrzydłach, o ile nie więcej. No i tu są takie właśnie stawy teraz pozarastane, wodą napełnione w chwili obecnej. Jak było sucho, to prawie powysychały. I tu są chyba 4 albo 5 takich stawów. Żeby to przywrócić do użytku, no to trzeba by było tutaj dużo ciężarówek z ziemią. Jakby ktoś właśnie chciał oddać za darmo, no to bym tutaj woził z niedalekiej okolicy, ale wozić gdzieś po tam 20-30 km, to myślę, że taniej by było kupić hektar. A z drugiej strony, no nigdzie się tego hektara nie kupi, ale ziemi też nie dostanę. A przywracać to do użytku za jakieś tam 80 tysięcy, no to bez sensu jest. Także jak na razie to wygląda tak, jak wygląda. W przyszłości może jakbym dostał gdzieś ziemię niedaleko w miarę dobrej jakości, to by się tutaj wysypywało i przywracało powoli do używalności ten kawałek. Ale to dużo pracy wymaga. Łąka wyrównana. Jadę zobaczyć na następną, jak na następnej sytuacja wygląda. Tutaj są fajne pasy. O, jak na boisku piłkarskim. Ale krety dość dużo naryły.
Która jest godzinka? 10:50. I jak na razie nie pada. Jeszcze jakieś zdjęcie na miniaturkę. Tak stanąłem ocenić żytko, bo ostatnio jak nawóz siałem, to nawet nie wysiadłem. <laughs> I wam powiem, że dość duże urosło. Już chyba będzie trzeba je prysnąć T1 i R1. Nawozu już prawie nie widać przez tydzień. No, dostaną strzała takiego, to będzie 10 ton. <laughs> Ładnie tu jest uprawiona ta końcówka. I to na raz, nie? A jak tutaj na tej łące wygląda? Nie najgorzej. Tutaj na kwas muszę opryskać, bo pełno tego żółtego kwasu wyłaziło. I gałęzie pozbierać. O, w rowku pełno wody. Jak nigdy. Żebym nie utopił. Nie. Opony się nie wybijają, także spoko. No, kretowin tutaj na tej podmokłej łące akurat nie ma. Za dużo. Dosłownie kilka będzie. Tam bliżej środka na górce. O, sąsiad widzę znowu z sąsiedniej wsi mi łąki przybrał, bo tu jest taki banan. Trzeba geodetę w końcu ściągnąć. Zrobić z nim porządek. Bo jak kiedyś z wujem patrzyliśmy, to ta granica powinna być do tych krzaków niby. A jak ona prawidłowo powinna iść, to tylko geodeta jest w stanie stwierdzić.
Ta woda stoi. To tam nie będę jeździł, żeby kolei nie narobić. Tutaj chwila, moment i zrobione. W rowach dużo wody. Kurde, gałąź zaczepiłem. Odpadło. Maszyna odstawiona na swoje miejsce. Mogę ciągnik wprowadzać. I w tym filmie to wszystko, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć.